Spójrzcie tylko na to, jaką przepiękną udało mi się kupić sukienkę w second handzie. Jest to długa, długa srebrna sukienka do samej praktycznie ziemi. Znaczy no do kostek. Długa, długa, duży ma dekolt, srebrna i to jest, słuchajcie, poliester, elastan i wiskoza. Ale jest świetna. Nie mówię, że na lato, ale no wiecie, na jakąś imprezę, wesele. Piękna jest. Co wy myślicie o tej sukience? Mi się podoba strasznie i słuchajcie, kosztowała pięć funtów. No coś przepięknego. Śliczna jest. Hejka, pokażę Wam nasze dzisiejsze sobotnie zakupy. Co kupiliśmy, troszeczkę tego jest i może zacznę od Tesco. Moi drodzy, w Tesco mrożone brokuły. Tu ich jest kilogram, jedna paczka. Druga paczka mrożone brokuły, również kilogram. Następnie fasolka szparagowa i tu jest jej również kilogram, bo tylko przeważnie te warzywa jemy, jeżeli chodzi do obiadu. Yy, pałki z kurczaka. Raz, dwa, trzy tacki po kilogramie i to będzie na trzy dni na obiad, na poniedziałek, wtorek, środa. Będą ugotowane w rosole. Do tego jakieś, wiecie, węgle, ryż yy, i warzywa. Także trzy paczki tych pałek. Następnie jeszcze w Tesco. Ojen, ciężko. Pepsi. Bacardi, dlatego że idziemy na urodziny i zabieramy ze sobą. Maść Voltarol na moją bolącą rękę. <laughs> To jest, słuchajcie, płyn taki coś jak Dettol, ten taki, co dodajecie do prania i on działa odkażająco, po prostu wiecie, antyseptycznie, odkażająco, ble, ble, ble. Kawa najlepsza na świecie, Kenka Americano Original. Jeżeli mieszkacie w Anglii, to polecam. Kupcie ją sobie, a nie zamienicie na żadną inną. Jest to kawa rozpuszczalna, genialna. Płyn Fairy do naczyń taki duży, tysiąc sto pięćdziesiąt mililitrów. Ten Fairy zielony jest najlepszy. Cztery mleka bez laktozy, to są y, bodajże półtora procent tłuszczu, bo ja piję tylko y, te bez laktozy. Takie duże wody, dwanaście sztuk, ja sobie je zabieram zawsze do pracy. Tu mamy y, jajka. Raz, dwa, trzy, cztery, sześćdziesiąt jajek, ponieważ no, mój narzeczony je bardzo dużo jajek. <laughs> Yy, dalej, moi drodzy, mamy kwiaty. To jest z Lidla. Takie dwa bukiety. To są goździki, o ile się nie mylę. Dwa bukieciki.
Na plażę to jest taki lód rożek sto osiemdziesiąt osiem na sto siedem na dwadzieścia pięć, taki wiecie, dmuchany jak materac. Coś takiego. Mm, mm, mm. Płatki do demakijażu firmy Cień sto czterdzieści sztuk. Chusteczki, te taki mokry papier toaletowy arbuzowe. Dwie paczki tych chusteczek. Chusteczki, yy, cień do zmywania makijażu, cień, cień. I słodki ziemniak sztuk. Ile? Wzięliśmy? Trzy czy cztery? Cztery sztuki słodkiego ziemniaka. I my go przeważnie robimy zawsze na parze. Tutaj dalej jeszcze mam, słuchajcie, maliny i borówki. Tu jest po sto dwadzieścia pięć gram malin. Dwie paczki, borówki po sto dwadzieścia pięć. Tak samo. Pomidorki koktajlowe, te takie podłużne, one są bardzo smaczne, słodkie. Cztery paczki. Masło Senocalm na I B S zespół jelita drażliwego, też dobry jest, pomaga mi. Kostka masła z Mlekowita. Ogórki kiszone z polskiej półki. Też są bardzo smaczne. I banany. I tu mamy banany. I słuchajcie, ostatnia siatka to będzie Home Bargains. Y, tu się przekręcę. I słuchajcie, ostatnia siatka z Home Bargains. Przepraszam Was za pralkę, ale no nie mogę jej zapauzować, przykro mi. Niestety. Aha, to jest jeszcze z apteki z Tesco. To są y, Solpadeine Max. Jeżeli macie problemy przeciwbólowe, to nie ma nic lepszego. To są tabletki do rozpuszczania i są po prostu y, petarda. Jest to kodeina, paracetamol i kofeina. I działają najlepiej ze wszystkich środków przeciwbólowych w ogóle, jakie są na rynku dostępne. I w Polsce również. Yy, kotara prysznicowa. Taka w mozaikę. Coś takiego. Następnie zapalarka do świeczek. Taki wiecie, pistolet. Kolejną rzeczą to są takie plastikowe lunchboxy. Ja przysypuję, powiem Wam taki myk, borówki, maliny. Jeżeli macie, kupicie, to przysypujcie sobie w taki plastikowy pojemnik, zamknąć i do lodówki i będą Wam bardzo długo trzymały świeżość i nie będą gniły. To Wam gwarantuję, wypróbowane. Następnie yy, znowu to mydło Astonish, aloe vera, czyli aloesowe. Kolejne mydło Coconut, też z tej firmy Astonish, to jest firma, która robi w ogóle środki czystości. I zaczęli robić mydła, są świetne. Płyn micelarny Garnier, bo jest po prostu niezawodny, nie ma nic lepszego.
Te skinny syrop yy, strawberry, czyli truskawkowy, to są zero kalorii i czekoladowy ja sobie dodaję do skyrów, do jogurtów. I jeszcze, moi drodzy, mam tu elektrolity o smaku black currant, lemon chyba i orange. Zawsze je kupujemy te w Home Bargains, bo są, no, rozpuszczacie sobie, nie wiem, tabletkę na szklankę, szklankę letniej wody, zimnej wody, do butelki. No, poczytajcie sobie na temat elektrolitów dla sportowców, ogólnie na temat elektrolitów, jak fajnie nawadniają i no po prostu są y, bardzo dobre dla naszego y, zdrowia. Także, moi drodzy, to tyle w naszym haulu zakupowym. Łączę się z Wami później. Moi drodzy, przepraszam za pralkę w tle, ale zapomniałam Wam jeszcze w tych zakupach pokazać lodów, które dzisiaj kupiliśmy. Są to lody z Lidla, przecenione z pięciu funtów na trzy. Ben and Jerry's, czyli jedna z najlepszych chyba lodów, jaka w ogóle istnieje dla mnie na świecie. I to są, słuchajcie, lody Netflix. To jest najlepsze, że to nas zaciekawiło. Netflix Chill. I tu macie, słuchajcie, peanut butter, ice cream, yy, solony precel i yy, kawałki brownie. Także no to po prostu będzie bomba kaloryczna, <laughs> ale to musi być petarda. Także Netflix, kanapa, kocyk i te lody. <laughs> Także to będzie pewnie sztos. Także, moi drodzy, jeżeli jesteście zainteresowani, to lećcie do Lidla, bo są teraz w promocji i nowy, ciekawy smak. Dzisiaj na pewno wypróbujemy, jak smakują. Jeszcze, moi drodzy, muszę Wam koniecznie pokazać, co ostatnio udało mi się upolować w H M na wyprzedażach. Taką samą bluzkę, jak mam beżową, tylko że czarną. I takie spodnie, ja Wam je podlinkuję. Takie bardzo szerokie, beżowe w rozmiarze M. Tylko one się strasznie gniotą, bo to wiadomo, jest wiskoza tam z dodatkami, z czymś jeszcze. I w kolorze jeszcze kakaowym. Mam takie, także zaraz Wam jeszcze pokażę. Tu macie metkę tych pierwszych spodni. Ja Wam je oczywiście postaram się podlinkować. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja te beżowe wzięłam w rozmiarze M. I one mają, moi drodzy, w składzie sześćdziesiąt, shell, lyocell, wiskozę, sto procent poliester. Są bardzo takie, wiecie, przewiewne. No i te drugie czekoladowe spodnie wyglądają w ten sposób. Wiadomo, trzeba je uprasować, bo są troszeczkę pogniecione. Taki mają kolor czekoladowy, ciemniejszy niż beż. Bardzo wygodne, z kieszeniami. I tak z tą bluzką. Tak to wygląda. Ale spodnie są naprawdę świetne i bardzo wygodne. Zarówno eski, ale eski chyba w ogóle lepiej leżą niż emki.
To są eski. siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu macie skład. Też Wam postaram się je podlinkować, jak je znajdę na stronie. Bardzo przyjemny materiał. Tu mają taką grubą gumę. To prześwietne są te spodnie. Pokażę Wam jeszcze, słuchajcie, moi drodzy, zakupy z siaty, z polskiego sklepu. Co jeszcze udało mi się kupić, a więc tak, mam rumianek ekspresowy, koper włoski, zielnik Herbapol. Te są najlepsze, moi drodzy. Berlizo, y, ryż na mleku z czekoladą. Takie sobie, wiecie, do pracy na przygryzkę czasami. Znowu te naleśniki, ponieważ no nie mogę się tym naleśnikom po prostu oprzeć, są fantastyczne. Yy, serek paprykowy, ten taki na chlebek. Dwa te serki wzięłam z papryką. Hochland, są przepyszne. Yy, czekolada kasztanki, nie, Michałki, taka żeby była w razie czego. Śmietana osiemnastka, to się zawsze przyda, czy do szpinaku, czy do czegoś. I dwa Prince Polo, yy, takie wafelki X X L. I tu mam yy, sześć bułeczek takich do upieczenia. Te takie litewskie serki, słuchajcie, wzięłam, ale to nie dla mnie, tylko to są dla y, mojej koleżanki. Osiem wzięłam takich jej z wanilią. Smakuje jak sernik na zimno. I serki wiejskie, dwanaście sztuk. Także to moje zakupy z polskiego sklepu.
Dzień dobry moi drodzy, witajcie w
The celebration, get a glass out, and we can do this until we pass out.
Hej wszystkim. Nie wiem, czy ja się w ogóle z tym, w tym vlogu z Wami y, witałam. Moi drodzy, chciałam Wam pokazać strój dnia. Dzisiaj mamy, dalej kontynuujemy przy vloga dwudziesty szósty czerwiec i idziemy na imprezę urodzinową, już ostatnią, bo co tydzień <laughs> ostatnia jest impreza. No i chciałam Wam pokazać, w co będę ubrana. Nic szczególnego, słuchajcie, włosy wyprostowałam. Makijaż dzienny, taki zwykły, klasyczny, co zawsze. I na sobie mam bluzkę taką czarną z H and M. Mam identyczną, tylko że beżową. Już raz Wam się w niej pokazywałam. Bransoletki, jedna z Pandory, druga taka z outletu. No i zwykłe dżinsy. Do tego myślę, biorę super stary i w razie czego, jakby było bardzo zimno, to wezmę sobie ten mój taki płaszczyko sweterek. No i torebka. Także tak będę wyglądać. Nic szczególnego, wygodnie. Bluzka jest dość... Chciałam ubrać coś innego, ale niestety no pogoda jest nie za fajna. A jeszcze jutro Wam pewnie dogram yy, filmik z farbowania włosów. No i tak to będzie się prezentowało. Myślę, że jest całkiem spoko. Chciałam ubrać inną bluzkę, ale w tej się czuję bardzo fajnie. Także tak będę wyglądała. Także do usłyszenia później, moi drodzy. Hejka, cześć, witam Was wszystkich. E, moi drodzy, kończę już e, tego vloga. Bez make-upu, sotę, e, niestety nie wyszykowana. Dzisiaj mamy, słuchajcie, niedzielę, dwudziesty siódmy. Wczoraj już Wam nic nie nagrywałam, jakąś tam wstawkę y, Wam dodam z imprezy, no bo, no wiecie, było pełno gości, <clears throat> było bardzo fajnie, było przepyszne jedzenie, super atmosfera, fajni ludzie, y, także bardzo, y, bardzo przyjemna impreza. To była, to były urodziny y, mojego narzeczonego siostry, czterdziestka taka, wiecie, y, dla, dla przyjaciół, dla znajomych, także było bardzo, bardzo fajnie. No i dzisiaj co jest, kochani, godzina, a, już jest koło dwunastej, myśmy wstali mm, koło jedenastej, zjedliśmy śniadanie, więc myślę, że dzisiaj się już nic ciekawego nie będzie działo. No jedyną, <clears throat> przepraszam, rzeczą ciekawą, którą się dzisiaj będzie działa, to na pewno będzie farbowanie włosów, które też dla Was y, nagrywam. Jestem w trakcie jakby nagrywania y, farbowania, także na pewno zobaczycie efekt przed i po y, farbami fryzjerskimi, także na pewno oglądajcie, bo będzie ciekawie. Także tyle to, moi drodzy. Dzisiaj na pewno jeszcze jakieś, wiecie, no wiadomo, gotowanie na przyszły tydzień, przygotowywanie się do pracy. Ja dzisiaj się nie maluję, dlatego że uważam, że nie ma sensu się malować do farbowania włosów, bo to wiecie, nie idę do fryzjera, więc no bez sensu, potem będę miała głowę, wiecie, tu wszystko by było brudne, więc no taka Wam się Pokazuję niewymalowana. Mam nadzieję, że nie straszy nikogo mój widok <laughs> bez make-, bez make-upu. No i to tyle, moi drodzy. Yy, jeszcze Wam ewentualnie może, nie wiem, nagram. Yy, nie wiem, czy, będę, czy będziemy jeszcze jakiś serial oglądać. Chyba, chyba nie, bo nic takiego szczególnie nie ma. Na pewno Wam yy, polecę seriale na koniec miesiąca, które warto obejrzeć, które my oglądaliśmy, bardzo nam się podobały. Także dzisiaj jest pełen chill out, niedziela, pogoda ma być okropna, bo dziewięćdziesiąt osiem procent deszczu pokazuje, więc ja się muszę doświetlać. Także mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba, bo było trochę i zakupów, no i takie, wiecie, jakieś tam nowości z H M u, spodnie, bluzka. Na pewno Wam podlinkuję, bo naprawdę świetne są te spodnie, genialne na lato, jeżeli, yy, wiecie, nie chcecie się pocić w jeansach, to tego typu spodnie są po prostu fantastyczne. A jeszcze może Wam, nie wiem, pokażę dla przykładu, abyście zobaczyli, to chodziło mi, no ja Wam przymierzyłam te spodnie, więc na pewno zobaczycie. To są eski. Tego typu spodnie, takie bardzo, wiecie, szerokie, bardzo przewiewne, no są po prostu genialne. W kolorze mam beżowym i czekoladowym, na takiej fajnej, grubej gumie. Także jak będzie upał lato, nie ma co się kisić w jeansach, tylko tego typu spodnie będą fantastyczne. Są to spodnie z H M u, kosztowały siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ja mam w rozmiarze S. No i tu mamy i sto procent poliester, wiskozę, lyocell, nie wiem co to jest w sumie, i shell. No troszeczkę się gniotą, ale myślę, że na lato będą super. Także też będziecie mogli zobaczyć w filmiku, tym właśnie vlogu, jak w tych spodniach wyglądam, bo naprawdę są warte zakupu. Także zakończam, kochani, tego vloga. Zapraszam Was do następnych filmów, do projektów Denko. Yy, a już właśnie projekt Denko dzisiaj też dla Was nagrywam. Także dzień pełen, wiecie, yy, no niby wolne, niby bez make-upu, niby taki chill out, a to jednak troszeczkę. A chociaż może się wymaluję do projektu Denko. No zobaczymy. Także trzymajcie się, kochani, do następnego, do następnych filmów. Pozdrawiam, Basia Fit Beauty, pa.